Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xsardes i witam was w kolejnym odcineczku z serwera 4Life. A w dzisiejszym odcineczku przyjrzymy się aktualizacjom, które weszły na serwer w przeciągu ostatniego, z tego co widzę, miesiąca. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak to się będzie prezentowało. I zaczynamy sobie już od pierwszej aktualizacji, czyli dodano Urząd Miasta w San Fierro. Otrzymał nowe wnętrze, autor modelu Lampek. Także udamy się do urzędu San Fierro, który znajduje się aktualnie za nami i zobaczymy, jak on będzie się prezentował. A następnie zobaczymy, z tego co widzę, jeszcze pozostałe urzędy, czyli Los Santos i Las Venturas. Także dojeżdżamy sobie do urzędu San Fierro. Ja sobie jeżdżę zapożyczonym organizacyjnym Super GT elektrycznym. Także wchodzimy do urzędu i zobaczymy, jak ten interior się prezentuje. O! Powiem wam, że jest ładny, ładny jest ten interior, taki nowoczesny troszeczkę. Ale co my tutaj mamy? Tutaj mamy jakieś pomieszczenie gospodarcze chyba. Tutaj mamy też jakieś pomieszczenie gospodarcze. Tutaj jest jakaś sala z poczekalnią wraz z telewizorem. Fajny dach zrobiony, taki modernistyczny, żebym tak powiedział. Tutaj przechodzimy dalej i tutaj mamy, aha, i tutaj mamy wszystko, tutaj już mamy wszystko i nawet pedy mamy. Tutaj mamy handel, tutaj mamy wypłatę do odebrania, tutaj mamy, co my tu mamy? Tu jest przepisywanie pojazdów i tutaj są niki, ok, czyli ten urząd wygląda w następujący sposób. No dobrze, w takim razie kierujemy się do kolejnej aktualizacji, czyli, jeżeli dobrze pamiętam, to kierujemy się do aktualizacji o właśnie tej frakcja SAPT otrzymała nowy interior. Zobaczymy, jak ten interior wygląda. Ja już w tym interiorze byłem jakiś czas temu. Oczywiście byłem tam nie do końca legalnie, ale po chwili jakoś znalazłem jakiegoś funkcjonariusza, który mnie oprowadził po tym interiorze, więc na chwilę obecną pokażę wam tylko, jak on wygląda tak zaraz na wejściu. Interior oczywiście jest 3D, z tego jak widać. Interior jest 3D, tutaj elegancko wszystko ładnie widać w środku. I tutaj mamy wejście. Ja sobie zaparkuję tutaj. Sobie zaparkuję tutaj. I wejdę sobie tutaj do interioru. San Andreas Police Department. No interior też nawet ładnie wygląda, tylko te kwadraty tak trochę mi się gryzą, ale dodaje to też swój urok. No tam niestety już dalej nie wejdziemy, ponieważ nie jestem już we frakcji od dłuższego czasu. Także może kiedyś mi się uda to obejrzeć od środka. A na chwilę obecną pokażę wam tylko tyle, ile mogę. Ok, kierujemy się do kolejnej aktualizacji. Czyli pokierujemy się do Tu, warsztat z komponentami do Las Venturas. Przejdziemy sobie przez Red County. Gdzie jest ten cygan na Red County? Ja bym chciał wiedzieć, bo nie pamiętam, gdzie jest ten cygan na Red County. Tierra Robada, Red County. Zobaczymy, dobra. Ruszamy dalej i kierujemy się w... Tu jest oczywiście nowy parking pracowników SAT, trochę większy, powiększony. <clears throat> Dobrze. Także kierujemy się powoli do Las Venturas, gdzie obejrzymy sobie kolejny urząd. Ciekawe, czy będzie taki sam, czy będzie inny. Podejrzewam, że będzie chyba raczej taki sam, ale zobaczymy jeszcze, jak to się będzie tak naprawdę prezentowało. Na chwilę obecną lecimy. Tu jakiś bullet mnie goni. Herkules jakiś. Fajny, ładny ten bullet, taki fajny fioletowy z takimi czerwonymi lampami. No dobra. Okej. O Jezus Maria! Wow! Oho, a mnie. He. No trudno. Tak się trochę stuknęliśmy. Znowu będę musiał zapłacić za naprawę kolejne 100 PLN-ów. Tutaj się jakieś dziwne rzeczy dzieją. Perek na środku drogi stoi. Mhm. Tutaj laweta jakaś leci sobie. Transmax. Lukier na pączku. To oryginalny nick kolega tutaj ma oczywiście. Tam kolejna laweta. No dobra. Okej, nieważne. Kierujemy się szybciutko do urzędu Las Venturas. Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Czy będzie tak samo. Jeżeli będzie tak samo, to nawet się nie kierujemy do urzędu w Los Santos, bo jakoś tak nie mam ochoty oglądać 3 razy tego samego interioru, tylko że strasznie, strasznie tym Super GT rzuca. No dobra. Dobra. Zbliżamy się powoli do naszego... Wow, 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 wow. Trochę mnie zarzuciło. Okej, zbliżamy się powoli do urzędu z Las Venturas. Za chwilę skręcamy do niego i zobaczymy, czy to jest nadal to samo, czy to jest mimo wszystko jednak co innego. Aha, i jeszcze tak informując, odcinki z For Life'a będą się pokazywały raz na jakiś czas oczywiście, ponieważ nie gram już tu na co dzień, gram tu raczej okazjonalnie. Także odcinki będą się pojawiać raz na jakiś czas. Dobrze, w takim razie dojeżdżamy do urzędu. Tutaj sobie zaparkujemy. Proszę bardzo, silnik ręczny. Idziemy obejrzeć urząd, jak on wygląda, jak się prezentuje. Także wchodzimy. I co my tu mamy? O, tutaj też jest co innego. Też jest ładnie zrobione. Tutaj jest jakaś księgowość. Nie mam pojęcia, co to się dzieje. Tutaj też standardowe blipy. Tam wejść nie mogę. Tutaj jest kolejne pomieszczenie jakieś gospodarcze. No także ładnie to wygląda, ładnie to wygląda. No dobrze, w takim razie powoli kierujemy się Do kolejnej aktualizacji, którą jest frakcja Sara. Przejdziemy przez Cyganów i pojedziemy w kierunku frakcji Sara, a następnie pojedziemy do Los Santos i w Los Santos skończymy. Także odpalamy silnik i lecimy prosto przed siebie. Tylko tutaj jest jakiś wypadek i trochę nam blokuje prędkość, ale dobra, nieważne, okej. No, puść mnie, puść, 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 dobra. Okej, kierujemy się do Montgomery, zobaczcie, jak wygląda nowy cygan i przy okazji jeszcze zobaczymy, gdzie to było? Aha, że zaprojektowano nowy system kupowania aut, także zobaczymy jeszcze sobie przy okazji nowy system kupowania samochodów. Więc kierujemy się powoli w stronę cyganów. Pojedziemy sobie tędy. Mogłem tamtędy polecieć w sumie, ale Jezus, jak tym rzuca. Masakra. A nie, dobra, jednak nie. Jednak pojedziemy sobie tamtędy, tylko tutaj... A, perek jest, dobra, to mogę jechać. Okej, no to lecimy w takim razie w stronę Montgomery, tylko strasznie się ślizga ten GT. Raczej nie polubię tego samochodu. To jest ogólnie chyba, z tego co mi się wydaje, full tuning, także jak na FT to całkiem śmiesznie lata. No ale dobra, nieważne. Także lecimy szybciutko. Montgomery mamy po prawej stronie, także już powoli się tu kierujemy. Ja sobie tylko zjadę tutaj oczywiście. O, tutaj. No i sobie pozwolę przejechać tędy. Oczywiście tego nie widzicie. He. Ja sobie pozwolę przejechać tędy, żeby nie marnować czasu na... No, na szukanie drogi dookoła, także jesteśmy w Cyganie. I pierwsze co widzę to, że nad pojazdami pojawiły się nowe ikonki do kupna. Także zobaczymy, jak to wygląda. O, proszę bardzo. Mamy silnik, przebieg, napęd, pojemność baku, stan ogumienia, stan pojazdu. Czyli to jest to nowe ulepszenie, że można trafić uszkodzony pojazd albo naprawiony pojazd, tak? Zobaczymy. Tutaj uszkodzona karoseria. Tampa, też uszkodzona karoseria. Jazda próbna 20 pelenów. Pozostał czas 5 minut. O. Rozpocząłeś jazdę próbną, aby ją zakończyć wyjdź z pojazdu. Pozostał czas 5 minut. No, powiem wam, że nawet fajny dodatek taki, że można sobie zrobić jazdę próbną, także ja wychodzę już z tego samochodu. No fajnie to wygląda, podoba mi się ta aktualizacja. Teraz muszę iść znaleźć swoje super, o, Fabio jeszcze jest. Stan ogumienia dobry, o proszę bardzo. Dobra, idę do swojego samochodu. I kierujemy się w ostatnie miejsce, czyli kierujemy się do urzędu Los Santos. Zobaczcie, jak on się prezentuje. Aha, i jeszcze mieliśmy zajechać do frakcji Sara, także jeszcze tutaj zalecimy do Sara szybko po drodze.
Także tutaj pyk, pyk, skrótami polecimy. No dobra, to kierujemy się w stronę frakcji Sara. Aha, i jeszcze co do For Life'a, to wydaje mi się, że co jakiś czas, myślę, że chociaż nie jestem pewien, jak to będzie wyglądało, ale myślę, że co jakiś czas będę wrzucał jakieś odcinki z prac dorywczych albo z jakichś takich pobocznych eventów, akcji, coś takiego. No chyba, że zostanę przy obecnym formacie i po prostu będę wrzucał odcinek tylko i wyłącznie, jeżeli będą jakieś, jeżeli się zapełnią w miarę aktualizacje jakieś. No ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie rozegrane. Na razie 4Life jest serią taką raz na jakiś czas, bo równomiernie prowadzę jeszcze przecież inne serie, które też wrzucam raz na jakiś czas. Okej, dobra. Zbliżamy się już powoli <clears throat> do bazy Sara. Tylko gdzie ja bym tu mógł zaparkować? Ja tu nigdzie nie mogę zaparkować, także sobie stanę w tym miejscu, choć nie powinienem, ale sobie stanę w tym miejscu i idę zobaczyć, jak się prezentuje ich interior. Także biegniemy szybciutko do interioru. Też widzę, że jest 3D. Tak, też jest 3D, więc zobaczymy. O proszę, a tutaj takie ładne linie. Tam się chyba służba rozpoczyna. Tu są prysznice i toalety. Tam szatnie. No, ładny ten interior. Tam mamy biuro głównego inżyniera. Tam mamy biuro kierownika. Biuro inżyniera. Aha. Sala szkoleniowa. O, proszę bardzo. Tutaj mamy materiały. Ha, dobra, okej. Idziemy dalej zobaczyć, co tu się dzieje. Biuro zastępcy kierownika i pomieszczenie socjalne. No i tutaj jeszcze coś jest. A to jest szatnia. No, interior też ładny, też niczego sobie. Tu jeszcze są jakieś screeny, widzę, z akcji jakiś RP. No, ciekawie to wygląda. No dobra, wychodzimy w takim razie. I co nam jeszcze zostało? Dodam nowy asortyment liczb lamp i liczników. Tego nie będę wam pokazywał. To mamy, to mamy, to mamy. W takim razie udajemy się jeszcze w stronę Los Santos, do urzędu Los Santos, żeby zobaczyć, jak ten urząd wygląda i tam sobie zakończymy <clears throat> ten odcinek. Także siadam szybciutko do mojego Super GT. Już odpalam silnik, ja zaciągam ręczny i jedziemy sobie do urzędu.
Dobra, tam się trochę obiłem, także nieważne, ja tym samochodem, tym Super GT nie potrafię jeździć. <clears throat> No ale dobra, lecimy do urzędu. Zobaczcie, jak on wygląda. Tutaj polecimy, tu w ogóle jakiś czerwony blip jest. Aha, to są pojazdy biznesowe, no faktycznie, zapomniałem, że to są pojazdy biznesowe. Tak, bo ja ogólnie może i odszedłem z frakcji, odszedłem z... No, tu w ogóle też zmienili takie rzeczy. Tak, może odszedłem z frakcji, może odszedłem z rangi, ale w biznesie nadal jestem jako aktor głosowy, także jak trzeba, to nagrywam jakieś ścieżki dźwiękowe i tak to właśnie wygląda. Dobra, znowu się odbijam od lampy i okej. Lecimy, Jezus Maria. Lecimy obczaić urząd na Little Mexico. A, jeszcze wgrali jakieś nowe modele helikopterów dla Sapta, ale tego już nie będę pokazywał. Dobra. Gdzie jest ten urząd w takim razie? Gdzie jest urząd w SLS? Tu jest? Chyba, a tak, tutaj jest chyba urząd. Dobra. W takim razie zaparkuję sobie w tym miejscu. Do mnie? Nie, to nie do mnie. Dobra. Zaparkuję sobie w tym miejscu. I idę zobaczyć do urzędu miasta. A to jest takie... O, ten urząd jest taki sobie. Powiem wam szczerze, że ten urząd jest chyba najsłabszym. Aha. <laughs> Fajna ciekawostka. <laughs> Nie, ale powiem wam szczerze, że ten urząd jest chyba jednym z najsłabszych urzędów, jakie są tutaj dodane, więc... A nie, tam jeszcze było wejście. Trzeba tam wejść, halo. Tu było jakieś wejście, czy mi się wydawało? A tu jeszcze jest wejście, a tam jest zamknięte. No to w takim razie ten urząd jest dosyć słabym urzędem, jeżeli chodzi o te pozostałe. No dobrze. W takim razie ja już siadam do mojego super, super samochodu w super stanie. Pojadę się naprawić. Zrobię sobie jeszcze screena na miniaturkę. I z mojej strony to by było na tyle, także dziękuję wam wszystkim za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku, także trzymajcie się i cześć. Hej, hej!